Siema mordy. Lecimy dzisiaj na żar w końcu. W zeszłym tygodniu miała być kasina, ale nie pykło, no to, to w tym tygodniu nadrobimy w końcu trochę. Nawet udało się zorganizować samochód, jakim jest bardzo sportowy Opelek Combo. Jadę zapakować rower i lecimy po Bamba. Dojechaliśmy do Bamba, tylko go nie ma tu. Gdzie on jest, ja się pytam. Nie no, zara przyjdzie, kurwa. Idzie.
Dobry. Uber?
Uber.
A zawiezie mnie pan na żar?
No, ale to drogo będzie.
Dobra. Chuj tam. Już rower pakuję, jedziemy.
Dobra.
A jak się jedzie?
Spoko. Sportówka jednak jest sportówka.
Łopek!
No, to oficjalnie dotarli, nie? No.
Kurwa.
Patrz ta kurwa, głupki przyjechały.
Kurwa. Ale chyba do niego wrócę, ci powiem Kamilek, bo...
No wróćmy, wróćmy wszyscy, kurwa, do stajenki. Jest taka niepewność.
Jedziemy trasę rozgrzewkową jak pizdy.
Jedziemy na dzień.
A kurwa! Ja pierdolę to.
Ja lecę za wami ogarnę.
Na dole widzimy?
O. Ja pierdolę! Ha! Ło, ale tary!
Ała. Spękałem, bo jakąś kłodę dołożyli, kurwa, i się przestraszyłem.
Teraz tych dwóch pierwszych. Kurwa, nie widać lądowania. Tak lecisz. No teraz to prędkości nie będzie.
Ty, jaka teraz ten stolik jest wysoko i mały rozpęd na to jest. Aha. A no to dobra, to my poczekamy.
Ja idę się spierdolić jeszcze raz na easy.
Nie gada, jedziemy.
Ja idę się spierdolić na easy.
O, no. O, z podnóżką. Dobra, dawaj. Wow. Wow. Ja pierdolę. Bambo, uspokój się. Ja. Ale tu czekać miałeś. O. O. Ja pierdolę. O. Ale mnie wyjebało z trasy. U. Kurwa, że ja się nie wyjebałem. Ale no chuj. O kurwa, tu trochę wieje. A bije po łapach, kurwa.
Dobra, chuj, dzida.
Pięknie. Jednak nie pięknie. Ała. Dobra. Uh. O, ale to było kurwa dobra. Ja cię pierdolę. Dobra.
Poczekamy chwilę, niech sobie pani odjedzie. O! O! Troszkę przyczorało. Tam ziomeczek jedzie. Puścimy. Dobra, już odjechał. A, nie mogę trafić w tą chłopeczkę dzisiaj.
Dobra. Chwilę sobie poczekamy. Zrobimy miejsce. No. No to dobra. Tej hopy dzisiaj niestety sobie nie polecę, bo mnie gdzieś dzisiaj chujowo bije. Nie mam ochoty sobie psuć humoru. Chcę krzywdy zrobić. Dwa razy leciałem, dwa razy na dziób. Także odpuszczamy. Ale już resztę myślę możemy śmiało ładować. Mogę jechać, proszę! Dzięki. Dobra mordy. W chuj dobrze było. Było trochę gleb, było trochę dobrych jazdek, było trochę zamulania wszystkiego. Tak na dobrą sprawę pierwszy wypad w tym sezonie do bike parku, także w końcu. No pojeżdżone jest ok. Trochę się już spompowaliśmy, także szkoda, szkoda ryzykować. Trochę buzacja na banie wjechała, już się głupie rzeczy zaczyna robić. No także co, myjemy, myjemy rowery jeszcze, no i będziemy zawijać. No to myjemy gnoja. W razie. No. Siodło, i gotowe. Aż ocieka zajebistością.
No i co, Krzysiu, powiesz?
Że już wracamy do domu. Wyjeździliśmy się w chuj. Było zajebiście. Strasznie chce mi się kurwa pić. Nie ma gdzie go kupić. A stoimy w korku koło jebanego jeziora. I muszę patrzeć na wodę, a nie mogę się napić.
I są z nami Timosie oczywiście, kurwa. Tam gdzieś, kurwa, uwielbiam. Wyjebałeś się?
Nie. Ale bym się prawie wyjebał. I to tak, i to tak na mordę srogo, dwa razy.
No dziobaki siadały, kurwa. Kapcie jakiegoś złapałeś?
Nie, także polecam mleko, cwel wkładkę za pięć złotych i najtańszą oponę szmatę.
No. A ja się dwa razy wyjebałem. Dwa kapcie, kurwa, złapałem. No i kurwa. No generalnie spoko jest trasa. Ten Alain jest, kurwa, zajebisty. Ten D H to, kurwa, jest taki... Taka telepanina jedna wielka, kurwa.
Hmm, typowe D H.
No. Najgorzej to tam po deszczu było. Kurwa, jak tam miotało.
Ale alajnik jest zajebisty.
Ja pierdolę. No. Dobra, idziemy dalej, kurwa. Potem na.
Gdzie jest kurwa samochód?
Tak.
Aha. No,
Ty, to jakiś Lexus się rozjebał, patrz.
wypadły z dro... Gdzie Lexus jakieś gówno kurwa.
Lexus, kurwa. Na sto procent.
No no Lexus, ale stary. No kurwa wypadły z drogi tylko i tyle jest kurwa tutaj szału.
To jeden samochód tylko, kurwa.
Kurwa opona im jebła czy coś, myślałem, że tu kurwa trupy.